Cześć! Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj opowiem Wam, jak wprowadzić do swojego salonu odrobinę luksusu i relaksu, montując ścianę wodną. To nie tylko piękny element dekoracyjny, który przyciąga wzrok, ale także praktyczne rozwiązanie, które poprawia wilgotność powietrza i tworzy kojącą atmosferę. Jeśli marzycie o takim dodatku w swoim wnętrzu, zostańcie ze mną do końca. Zacznijmy od tego, czym jest ściana wodna. To pionowa konstrukcja, po której powierzchni spływa woda, może być wykonana z różnych materiałów, takich jak szkło, kamień czy stal nierdzewna. Ściana wodna świetnie sprawdzi się zarówno w nowoczesnych, jak i bardziej klasycznych wnętrzach, dodając im elegancji i wyjątkowego charakteru. Pierwszym krokiem jest wybór odpowiedniego miejsca. Ściana wodna najlepiej wygląda jako centralny punkt salonu, na przykład przy ścianie za sofą lub w pobliżu strefy wypoczynkowej. Upewnijcie się, że miejsce jest dobrze widoczne i ma dostęp do gniazdka elektrycznego, ponieważ ściana wodna wymaga pompy do cyrkulacji wody. Kolejnym krokiem jest wybór materiałów i stylu. Jeśli zależy Wam na minimalistycznym wyglądzie, postawcie na ścianę wodną ze szkła lub stali nierdzewnej. Dla bardziej naturalnego efektu możecie wybrać model z kamienia, na przykład łupka czy marmuru. Pamiętajcie, że materiał powinien pasować do reszty aranżacji wnętrza. Montaż ściany wodnej warto powierzyć specjalistom, szczególnie jeśli planujecie większą konstrukcję. Ważne jest odpowiednie uszczelnienie i instalacja pompy wodnej, która zapewni równomierny przepływ wody. Dodatkowo możecie zainstalować oświetlenie L E D, podświetlenie ściany wodnej wieczorem stworzy niesamowity klimat. Nie zapominajmy o funkcjonalności. Ściana wodna nie tylko wygląda pięknie, ale także poprawia wilgotność powietrza w pomieszczeniu, co jest szczególnie ważne w sezonie grzewczym. Delikatny szum wody działa relaksująco i sprzyja wyciszeniu po długim dniu. Na koniec zadbajcie o detale, wokół ściany możecie ustawić rośliny doniczkowe lub dekoracyjne kamienie, aby podkreślić jej naturalny charakter. Ściana wodna w salonie to wyjątkowy element dekoracyjny, który łączy estetykę z funkcjonalnością. Mam nadzieję, że te wskazówki zainspirują Was do stworzenia własnej oazy spokoju. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia już wkrótce.